Dziś zapraszam do recenzji Piły dziesięć, która już w tym momencie jest najlepiej ocenianą częścią franczyzy, prześcigając nawet pierwszą część z dwa tysiące czwartego roku. Ale czy faktycznie jest się czym jarać?
The cancer is still spreading. I'm afraid there's nothing else we can do. There is one person who might be able to help.
John Kramer choruje na raka mózgu. Dowiaduje się o eksperymentalnej terapii, która może go wyleczyć. Wyrusza do Meksyku, gdzie poznaje doktor Cecilię Pederson, która przeprowadza na nim operację. Wkrótce John przekonuje się, że wcale nie został wyleczony, a Cecilia zniknęła z całym personelem i jego pieniędzmi. Kramer postanawia wymierzyć sprawiedliwość we własnym chorym stylu. Pamiętacie, jak przy omawianiu całej serii pod koniec materiału wspomniałem, że pewnie powstanie dziesiąta część Piły i będzie zatytułowana Saw X? No to się sprawdziło. Pewnie w ciągu najbliższych kilku lat pojawi się dziesiąta odsłona serii zatytułowana na przykład Saw X. Na dziesiątą część musieliśmy poczekać dwa lata po bardzo słabej dziewiątej odsłonie, czyli Spiral from the Book of the Saw. Scenarzyści, którymi ponownie zostali Pete Goldfinger i Josh Stolberg, a którzy do tej pory napisali scenariusze do Piły Dziedzictwo i Spirali właśnie, chyba zrozumieli, że Piła bez Johna Kramera obyć się nie może. No ale co zrobić z tym fantem, skoro John Kramer już dawno został uśmiercony, a ile można wałkować temat ludzi, którzy wzorują się na jego robocie? Tak więc scenarzyści Saw X postanowili umiejscowić jej wydarzenia zaraz po części pierwszej, ale jeszcze przed wydarzeniami z części drugiej.
Our program is a two-pronged treatment outside Mexico City. The results have been stunning.
She saved my life.
Johnowi pozostało kilka miesięcy życia, a jak sam wspomina, ma jeszcze dużo do zrobienia. Na spotkaniu wsparcia ludzi chorych na raka John poznaje Henry'ego, gościa chorego na raka trzustki. Gdy po jakimś czasie panowie znowu się spotykają, okazuje się, że Henry jest już zdrowy. A wszystko to za sprawą eksperymentalnej terapii przeprowadzanej w Meksyku. Kramer niezwłocznie się tam udaje, pełen nadziei. Nadzieja jednak momentalnie znika wraz z personelem medycznym oraz jego pieniędzmi. Kramer postanawia ściągnąć do odosobnionego miejsca wszystkich tych hochsztaplerów i z pomocą swoich pułapek zmusić ich do przemyślenia swojego postępowania. Reżyserem filmu został Kevin Greutert, który miał już do czynienia wcześniej z tą serią. To on wyreżyserował Piłę sześć oraz Piłę Dziedzictwo, chociaż montażystą serii był już pięciokrotnie, począwszy od części pierwszej. Więc to chyba właściwy człowiek na właściwym miejscu. Znów tutaj czuć klimat pierwszych odsłon i to, że Piła bez Johna Kramera nie miała sensu.
I still have a lot of work that needs to be done.
Saw X ma nieco inną budowę fabularną niż wcześniejsze odsłony. Nie zaczyna się od spektakularnej pułapki, a od Johna Kramera, człowieka, który zmaga się z chorobą. Przyznać muszę, że pierwszy akt filmu, w którym śledzimy Johna i jego chęć pokonania choroby, a ostatecznie wiarę w cudowną terapię, która okazuje się mrzonką, jest najciekawszy i najlepiej rozpisany. Kramer jest tutaj bohaterem z krwi i kości, a nie jakimś boogeymanem, który wciąga ludzi w swoją śmiertelną grę. Jest facetem, któremu współczujemy, rozumiemy jego pobudki. Mimo że ostatecznie robi oszustom bardzo nieprzyjemne rzeczy, to czujemy, że jest tutaj postacią pozytywną.
Place a big enough piece of your cerebral tissue into the glass enzyme tank.
Zgrzyty zaczynają się w akcie drugim, gdy oszuści zostają zgromadzeni w pewnym pustostanie, a Kramer wyjaśnia im, czemu się tu znaleźli i co ich czeka. Ten akt, poza niezłymi pułapkami, o czym zaraz, nie broni się fabularnie, a dialogi to czysty koszmar. To typowe, kramerowskie, pseudofilozoficzne pierdolenie o winie i odkupieniu. Rozpisane na jednej kartce, nic nie wnoszące do fabuły, a wypełniające jedynie luki pomiędzy kolejnymi pułapkami. Ale pułapki w filmie nie zawodzą. Już pierwsza z nich, która pojawiła się na krótko po rozpoczęciu Piły dziesięć, stała się wizytówką filmu. A to za sprawą umieszczenia jej na plakacie, pokazania w zwiastunie filmu oraz w specjalnym klipie promocyjnym wypuszczonym na krótko przed premierą. W niej facet ma przymocowane do oczu dwie rury, które pod ciśnieniem wyssą mu gałki oczne, chyba że ten połamie sobie palce u ręki. Dość nieprzyjemna sytuacja, ale wydaje mi się, że połamanie palcy jest trochę mniej hardkorowe niż pozwolenie wyssania sobie oczu. Kolejne, które się pojawiają, są jeszcze bardziej krwawe. Jucha tryska wszędzie wokół, a członki odpadają od ciała. Film otrzymał kategorię wiekową R i nic w tym dziwnego. Miłośnicy krwawej jatki powinni być zadowoleni. A na jednej ze scen, co by nie spoilerować, powiedzmy, że to scena z piłą, sam poczułem się dość nieswojo.
Live or die. The choice is yours.
Trzeci akt natomiast jest niestety jeszcze słabszy niż drugi. Ja rozumiem, że scenarzyści chcieli zrobić tu obowiązkowy twist fabularny, ale głupota goni tu głupotę. Wiecie, te niewiarygodne zbiegi okoliczności, przewidywania Kramera, które sprawdzają się co do joty, a przede wszystkim zachowania antagonistów, które są debilne, nielogiczne i oni w zasadzie sami pchają mu się w ręce.
Technicznie nie ma się tu do czego przyczepić. Do skomponowania muzyki został po raz kolejny wynajęty Charlie Clouser, który stworzył soundtrack chyba do wszystkich części. Praca kamer jest przyjemna, color grading typowy dla Meksyku, czyli wszystko wpada w pomarańcz, a aktorstwo jest w porządku. W głównej roli po raz kolejny zobaczymy Tobina Bella. Minęło już dwadzieścia lat od jego pierwszego występu w Pile, więc i dość się postarzał, ale jego wygląd można akurat tłumaczyć jeszcze postępującą chorobą. Natomiast występuje tu także pewna ważna postać z poprzednich części i widać po niej liczbę krzyżyków w kalendarzu, co nie powinno mieć miejsca zważywszy, że to bezpośredni sequel jedynki. Myślę jednak, że dziesiąta odsłona serii spełnia oczekiwania widzów. To chyba najbardziej skupiająca się na Johnie Kramerze część, a to właśnie za jego wykrzywione pojęcie sprawiedliwości ludzie pokochali tą serię. Moim zdaniem jednak seria nigdy nie wybijała się ponad przeciętną. Przeglądając moje jej oceny, żadna z części nie dostała oceny wyższej niż sześć. Uważam jednak, że Saw X to jedna z lepszych odsłon całej franczyzy. Ale niestety zbyt dużo tu głupotek, miernych dialogów czy luk fabularnych, więc film raczej nie zapadnie mi na dłużej w pamięć. Ode mnie dostaje sześć na dziesięć. Skoro dwa lata temu w omówieniu całej serii zgadłem, że pojawi się dziesiąta część i że będzie nazywała się Saw X, znowu pobawię się w wieszcza i tym razem przewiduję, że kolejna część, czyli jedenasta, pojawi się w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku i będzie się nazywała po prostu Saw. Za dwa lata przekonamy się, czy znowu miałem rację. Seria Piła przeszła długą drogę. Zapraszam do szybkiego omówienia całej tej serii, począwszy od Piły z dwa tysiące czwartego roku. Piszcie w komentarzach, jak Wam podobała się dziesiąta odsłona franczyzy. Dajcie kciuka w górę, jeśli ta recenzja była Wam pomocna i pamiętajcie o subskrypcji kanału, a my widzimy się następnym razem.